No to rozpoczynając tutaj rozmowę z tobą, chciałem zapytać cię, jakim ty w ogóle sposobem znalazłeś się tutaj w programie?
No ja się znalazłem takim sposobem, no może to przypadkiem, po prostu dużo wstawiam, no tak, bo to tak można też powiedzieć, dużo wstawiam na Facebook i moje obrazy wszędzie są pokazywane i bardzo, bardzo je tam po prostu lubią i, i dodało się dużo osób właśnie z Warszawy. Jakoś taka Warszawa mnie polubiła. W ogóle pierwsze moje spotkanie to było w szesnastym roku na Orłach dwa tysiące u Roberta Ziółka i tam po tym tym to tam zapoznałem bardzo dużo znajomych, na przykład Andrzeja tutaj Tarkowskiego. Zapoznałem dużo takich ludzi, można powiedzieć, że już sławnych i, i znaczących coś. I to jest fajna sprawa, że no, no pomogły mi w tym, że no, trochę mnie promują, za, zawsze dobre słowo powiedzą, podoba się.
Czyli te znajomości pomogły.
To najważniejsze, że, że, żeby to się wszystko podobało, że to nie robię ta, ta, tak sobie, a robię, maluję, no bo tego, że, że nie słodzą mi dlatego, że mnie lubią, tylko słodzą mi, bo, bo po prostu im się to podoba, że, że każdy mówi, że ja daję im radość, że moje obrazy to dają radość, dają to. A ja zacząłem malować w dwa tysiące jedenastym, ciągle to powtarzam, po bypassach, bo ja jestem tu rozcięty i ja jak miałem te bypassy, to miałem te wizje i po tych wizjach zacząłem malować.
A powiedz mi, co jest tematem twoich obrazów?
No, <laughs> tematem to wiadomo życie. Życie to nie ma ta, tak, że, że, że coś... Nie ma obrazu, którego najpierw człowiek nie, nie pomyśli, co ma namalować. Bo żeby namalować nawet abstrakcję, to trzeba wiedzieć, aha, to zrobimy las, jak tutaj, albo no, no zrobimy tam nenufary, czy tam Łódź abstrakcji, bo ja jestem, mieszkam w Łodzi. To jest obraz przeznaczony, ciągle powtarzam, dla Jerzego Antczaka, bo on studiował w Łodzi. Jak jeszcze się kiedyś pojawi, on o tym wie, to on ten obraz tego. Zresztą on mi bardzo dobrze, no, kibicuje, jak to można powiedzieć. Maciuś, przewróć tutaj.
No właśnie, bo tutaj trzeba też powiedzieć o twojej książce, którą serdecznie polecamy.
No tak, wydałem. Tak, bo tu jest Jerzy Antczak, wszystkie opinie, to jest obraz przeznaczony dla niego. No ja takie katalogi, córka mi robi takie katalogi i z tych katalogi kto kupi obraz, katalog ma gratis. No to fajna, <laughs> fajna frajda, bo, bo dużo tu jest, później, później zdjęcia się też robi, ja dużo zapraszam. Zapraszam dużo też do mojej pracowni ludzi, niekoniecznie, że mają coś kupić, tylko żeby obejrzeć, może coś doradzi, bo tak samo malarzy. Nigdy nie byłem zazdrosny o talent, nie, bo to, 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 to nie wchodzi w grę, żeby być. Każdy jest inny, każdy tworzy coś innego. A czy piękny, czy nie, to już nie mnie ocenia. Niech oceniają ci, co kupują, czy ewentualnie oglądają. No,
No właśnie, jak już, już jesteśmy przy tym temacie kupowania, to w jakich cenach te y, obrazy się wahają?
no to są różne. Od tysiąca dwustu tam do, do, do trzech tysięcy są obrazy na przykład.
I na jakiej podstawie y, jest to wyceniane?
To jest na podstawie, no wymiar też ma znaczenie, ale na przykład jeżeli ten obraz Łzy Księżyca nazwany, on brał udział Muzeum Włókiennictwa w Biennale. Brał udział też w, w łódzkim muzeum, no, to muzeum, co jest na Ogrodowej. Jak to, Gosia, muzeum się nazywa na Ogrodowej u nas? Muzeum Miasta Łodzi. Też brał przy, przy koncertach, przy tym. Nie ma dwóch takich samych abstrakcji i obrazów i niektóry jest taki, że jest lubiany przez wszystkich. No tak lubiany to cena <laughs> trochę większa, no. Może to nie fair, ale tak to już jest, no. Także, że, ale wszystko do negocjacji, nie ma tak, że jakaś stała cena.
A ile,
Jeżeli się kupić znajdzie, to już myślę, że go kupi, no.
a ile tak mniej więcej czasu poświęcasz na, na, na obrazy?
No to jest ciężko ocenić, bo jest taka sytuacja, że obraz się zaczyna malować, później musi wyschnąć. Ja robię najpierw akrylem, a później olejnymi. Olejną farbą robię ten kolor, do tego, no to wtedy ten obraz długo schnie, dwa, trzy tygodnie schnie, nawet olej to podobno i rok nie wyschnie całkowicie, ale ciężko określić, że jaki czas, zależy jaki pomysł, jakie coś, malowanie to trwa szybko też szkic, ale później to dopracowanie to chyba, także nie ma takiego określenia, ja maluję obraz w jeden dzień, no nie ma, chyba że, że, że dla kogoś taki szkic, to, to tak.
A przy, czy przyjmujesz takie zlecenia, powiedzmy, przychodzi do ciebie klient, mówi, wyremontowałem dom, mam wolną ścianę, chcę sobie powiesić taki, taki obraz w takiej tematyce.
Tak, tak. Tak, to mówi kolorystykę tego, to ja się pytam, a jakie pani lubi na przykład różowe, czy tam jakieś zieleni dużo, no radości, no jak radość to wiadomo, zieleń i musi być żółty. Nie używam czarnych kolorów, bo czarny to przytłacza. Czarne kolory to tam może gdzieś tam lekkie poprawki, o tak jak tutaj widzimy w tym obrazie, że leciutkie takie po, po podkreślenie tych jaśniejszych kolorów, ale szczególnie no, wystrzegam się tych ciemnych kolorów czarnych. Zieleń może być ciemna, ale już, już nie, nie, nie bardzo czarna, no, bo to jest ważne, żeby, żeby tą radość ludziom dawać.
No to mam nadzieję, że radość będziesz dawał przez cały czas jeszcze.
Będę dawał, na pewno będę, dopóki mówią, że pośmiertnie jest lepiej e, sprzedawać tego, ale ja nie zamierzam umierać. Muszę jeszcze trochę namęczyć tych moich e, fanów, tego, którzy, których bardzo pozdrawiam i dziękuję, że mi dobrze kibicują.
No to zdrowia na koniec życzę i dziękuję ślicznie za rozmowę. Dziękuję.